W zależności jak oglądasz ten odcinek, tak podzielam Twój smutny zarys tego, co dzieje się u Ciebie za oknem, bo u nas, jak widzisz, właśnie jest mgła, godzina ósma czterdzieści, a w dzisiejszym odcinku samochód z większości plakatów z polskich pokojów, czyli Ford Focus R S M K trzy z rocznika dwa tysiące osiemnastego.
I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking cute. Attitude abusive, but I'm so fucking cute. Kawaii, cutie on the beat, cooking up the heat. O M G, booty like Kylie, but shouty Taiwanese.
Jak mówi sam skrót, R S, czyli w tym przypadku ręcznie składany. R S-ik już widziany u nas na paru odcinkach, jako też nasz przyjaciel, który bardzo zafascynowany motorsportem, brał z nami udział w paru wyścigach w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym jeszcze jako widz, ale na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty w pełni zmobilizowany, żeby przygotować właśnie tego Forda do takich amatorskich startów już na polskich torach wyścigowych. I stąd po tym, jak wymienialiśmy wcześniej w tamtym roku intercooler na wagnerowski, e, zmieniliśmy troszkę osprzęt, ponieważ jako dziwna sytuacja R S nie miał tutaj filtra sportowego, e, w postaci K N-a, takie, takowy też zamontowaliśmy, ale przyszedł w końcu czas na problem, który po nietrzymaniu mocy, jak fabrycznie wiadomo w tych R S-ach miały te silniki problem, tak też drugą taką piętą achillesową tego samochodu to niewątpliwie aktywne klapy w wydechu, które nie pozwalają przełączać trybów jazdy, kiedy ta klapa, ów klapa właśnie się zacina lub po prostu szwankuje. R S-ik ten to nie lada gratka dla miłośników motorsportu, czy też takiej prawilnej, mocnej motoryzacji z silnikiem dwa trzy EcoBooście uturbionym o mocy trzystu pięćdziesięciu koni na papierze, ale trzystu dwudziestu jak schodziły te samochody z taśmy i w napędzie na cztery koła robi niesamowitą robotę i daje właścicielowi zastrzyk ogromnej frajdy, nawet na krótkiej trasie do pobliskiego sklepu, chociażby po bułki. Tak jak zaznaczyłem na samym początku tego odcinka, Fordzik przyjechał do nas na wymianę kompletnego wydechu. Wstawiamy tutaj downpipe, robimy przelotkę na kwasówce i całkowicie nowy końcowy tłumik razem z nowymi aktywnymi klapami, prawdopodobnie tutaj montowanymi już na pilota. Jak widzicie, dwururka niestety w tej klapa nie działa, ponieważ zacięła się prawdopodobnie mechaniczne uszkodzenie nastąpiło podczas jazdy, dlatego też nie możemy przełączyć podczas jazdy trybu ani na sportowy, ani na tor wyścigowy, ani tym bardziej na drift, ponieważ wszystkie tryby jazdy tego samochodu, które możecie wybrać, zależne są właśnie od działania ów klapy wydechu, co powoduje podczas jazdy chociażby tak uwielbiane przez nas wszystkich popy przy zrzucaniu z obrotów.
Właściciel tej Foki już poczynił dużo kroków, jeśli chodzi o estetykę, bo chociażby zamontował tutaj punktowe pasy od Sparco, które już pomogą mu przy jeździe, komfortowej jeździe i bezpiecznej, co najważniejsze, podczas takich jego zmagań na torach wyścigowych w Polsce. Ale tutaj zaprezentuję Wam, jak ten swoistego rodzaju cywilny Ford w tym momencie bez tych popów i bez aktywnej klapy wydechu działa tak po prostu, nie różniąc się w sumie teraz niczym od silników z modeli S T. My zabieramy się do roboty, ale zanim zaczniemy, pokażę Wam oczywiście, jak przed demontażem wygląda fabryczny wydech w takim R S-ie dwa tysiące osiemnasty rok przy przebiegu pięćdziesięciu dwóch tysięcy kilometrów. Jak widzicie, cały układ wydechowy w tej foce pozostawia wiele do życzenia, ponieważ przy pięćdziesięciu dwóch tysiącach kilometrów większość tego czasu oczywiście stał trochę na zewnątrz, trochę w garażu, ale jak widać, no korozja i ogólny stan zewnętrzny dał właścicielowi do myślenia, że to już najwyższy czas na upgrade i wymianę całkowitego wydechu od samej turbiny do tłumika końcowego. Ale zanim dojdzie do tego, że zobaczycie i usłyszycie, jak chodzi R S po wymianie całego kompletnego wydechu, pierwszą małą bestyjką już na tym kanale widzianą to F osiemdziesiąt dwa M cztery z rocznika dwa tysiące szesnastego. Krzychu, kadetem teraz.
Łeb urywa, nie?
Musiałem mikrofon na Mercedesa dać, żeby nie było w ogóle przesteru, nie? No jak widzicie, w tym momencie tutaj mamy M cztery, no po różnych modach, na pewno pięćset trzydzieści koni już zrobione. Autko jest po rozrządzie, po serwisie olejowym. Oczywiście testy są robione na rozgrzanym w pełni silniku, żeby nikt nam nie zarzucił, że pałujemy na zimnym, jak to w komentarzach często bywa. Dobra, Fokusik wrócił właśnie z Tomkiem z całego montażu wydechu. Posłuchajcie sami. Co się zmieniło? Na pewno zmieniła się dupa w postaci dwóch pięknych czarnych rureczek. To jest na zamkniętej klapie, a teraz otwarta.
Fordzik podniesiony do góry, wymieniamy mu filtr oleju z olejem. Bierzemy filtr też oczywiście powietrza sportowy od K N A, walimy na niego olejek, żeby klient już na gotowo mógł jechać sobie na hamownię i tak jak powiedział Tomek, wystroić samochód Stage dwa, e, zrobić tutaj jeszcze dekodowanie i mapę na chociażby wyrzucenie sond lambda i ustawienie tego wszystkiego, żeby od A do Z chodziło tak jak powinno i oczywiście zyskało troszkę więcej mocy. Dobra, Foka wróciła do nas do stajni. Powodyrem całego zamieszania jest Tomek, czyli specjalista od układów wydechowych tutaj w Godzikowicach, do którego już Was teraz zapraszam, jeżeli tylko macie autko, którym chcecie zmienić cały dźwięk Waszego wydechu. Co zrobiłeś w tej foce? Co udało Ci się tam poczynić?
To tak, w Foce został zbudowany całkowicie od nowa układ wydechowy. Yy, zaczynając od turbiny, yy, downpipe'a yy, oraz, oraz całego przelotu. Został zbudowany na zamówienie i pod indywidualne zamówienie klienta końcowy tłumik aktywny. Z tego względu, że klient chciał y, osiągnąć rezultat y, bardzo głośnego wydechu, w cudzysłowie terroru, oraz auta do codziennej jazdy, które będzie cieszyło, cieszyło ucho też delikatnym pomrukiem, ale będzie to cichy, cichy wóz na co dzień, a kiedy trzeba po prostu poszaleć na torze, to można, że tak powiem, puścić lejce i otworzyć, otworzyć klapę, po czym wydech, no niesamowite, nie, tłucze, tłucze jak niesamowity, więc to musicie usłyszeć sami.
<laughs> Tłucze jak... Zresztą zaraz usłyszycie to u siebie. E, najważniejsze to, co my się baliśmy tutaj z chłopakami, to że Fordzik miał jechać na tor, a na torze ograniczenie do dziewięćdziesięciu chyba ośmiu decybeli max, nie? Czy nawet sześciu.
Dobra.
Ale...
Więc obawiam się, że możemy to przekroczyć przy otwartej.
No ale na zamkniętych...
Na zamkniętych klapach to spokojnie, spokojnie, nie ma opcji, żeby to dobiło chociażby do granicy.
No i dobra. Najważniejszy temat. Jak robicie sobie cały kompletny układ wydechowy, tak jak w tym przypadku, to hamownia później to jest drugi taki przystanek na pewno, nie?
Hamownia nie w każdej wersji, aczkolwiek przy usunięciu ekologii tak.
I tutaj, jak się dowiedzieliśmy, jest też intercooler wagnerowski, czyli wchodzi w grę już na programie Stage dwa, nie? Bo nie jest fabryczny intercooler.
Dokładnie.
Dobra, Tomku, dzięki za terrorek.
Dziękuję również.
Oddaję autko klientowi. Tutaj tryb y, zamkniętej klapy i wygląda to i słyszy się mniej więcej tak. Teraz jednym guziczkiem, jak pilotem od Twojej bramy wjazdowej, przełączamy klapę. Klapa się otwiera i brzmi to mniej więcej tak.
Tymczasem dziękuję Wam bardzo za kolejny odcinek w Kiwi Auto Centrum. Mam nadzieję, że taki montaż wydechu w Fordzie Focusie był dla Was gratką. Te dziesięć minut dobrze spędzone, a ja zapraszam Was na następne odcinki. Jeśli nie subskrybujesz, to czas najwyższy, żebyś tego suba zostawił, a jeżeli filmik Ci się podobał, daj łapkę w górę, żeby więcej osób z motoryzacji mogło zobaczyć nasze filmy. Do zobaczenia!